Witajcie w naszej dzisiejszej rozmowie. Zajmiemy się tematem, który, no cóż, dla wielu nauczycieli jest naprawdę istotny, a czasem wręcz palący. Mianowicie, jak wyjść poza mury szkoły i, no wiesz, znaleźć nową ścieżkę zawodową.
Dzień dobry. Tak, to prawda. Wielu pedagogów czuje się trochę, no, wypalonych, może niedocenionych, albo po prostu gotowych na jakąś zmianę.
Dokładnie, ale często pojawia się ten paraliżujący strach, prawda, przed nieznanym, wątpliwości we własne siły, a czasem nawet takie poczucie winy, że zdradza się to powołanie.
Mhm. Te emocje są bardzo, bardzo częste i w sumie całkowicie zrozumiałe. No bo jest obawa przed utratą stabilizacji, tej pewnej pracy, przed wejściem w ten korporacyjny świat, który ma, powiedzmy sobie, inne zasady.
No i to przekonanie, co ja właściwie umiem poza uczeniem, to chyba najczęstsze, co słyszę.
Tak, to jest kluczowe. Dlatego dzisiaj y, chcielibyśmy przyjrzeć się bliżej materiałom z szkolenia online, które nazywa się Kariera nauczyciela poza szkołą.
Właśnie. Zobaczymy, jakie konkretne mm, narzędzia i strategie to szkolenie proponuje, żeby ten trudny proces przejść tak świadomie i, no, miejmy nadzieję, z sukcesem. Jak te materiały mogą pomóc krok po kroku zbudować tę nową drogę.
No więc szkolenie zaczyna od fundamentu, czyli od zmierzenia się właśnie z tymi obawami, o których mówiłaś.
Okej.
Strach jest naturalny, wiadomo, ale e, kluczowe jest, żeby nie pozwolić mu sobą zawładnąć. Materiały podkreślają, jak ważne jest nazwanie tych lęków, co konkretnie mnie przeraża. Czy to utrata pensji, czy ocena rodziny, znajomych, a może po prostu porażka w nowej roli.
No dobrze, ale samo nazwanie lęków to chyba trochę za mało. Co dalej proponuje to szkolenie?
Oczywiście, że nie wystarczy. Szkolenie proponuje bardzo praktyczne podejście, taką analizę ryzyka. Wiesz, wypisujemy obawy w jednej kolumnie, a w drugiej szukamy racjonalnych odpowiedzi albo sposobów, jak to ryzyko zminimalizować.
Czyli na przykład?
No, boisz się o finanse. Stwórz plan finansowy, zacznij budować poduszkę bezpieczeństwa. Boisz się opinii innych. Skup się na swoim celu, na swojej motywacji. Co ciekawe, materiały sugerują też taką strategię, którą nazywają miękkie lądowanie.
Miękkie lądowanie, co to znaczy?
Znaczy, żeby rozwijać tę nową ścieżkę jeszcze po godzinach, wiesz, zanim rzucisz pracę w szkole. To y, bardzo zmniejsza ryzyko i presję, nie skaczesz od razu na głęboką wodę.
To brzmi, no, sensownie, naprawdę. Ale wróćmy do tego przekonania o braku umiejętności.
Jak szkolenie pomaga wzbudzić tę pewność siebie, bo to chyba podstawa, nie?
Tu dotykamy kolejnego bardzo ważnego punktu szkolenia. Chodzi o obalenie tego mitu, że nauczyciel umie tylko uczyć.
Mhm.
Wręcz przeciwnie. Prowadzące to szkolenia zachęcają, żeby spojrzeć na swoje doświadczenie z zupełnie innej perspektywy. No bo pomyśl, każdy nauczyciel ma na koncie jakieś sukcesy, prawda?
No jasne, przygotowanie maturzystów, jakaś trudna klasa, którą udało się ogarnąć, projekt szkolny.
Dokładnie. I za tymi sukcesami stoją konkretne, bardzo cenne na rynku pracy umiejętności. Zarządzanie grupą, motywowanie ludzi, kreatywności, rozwiązywanie konfliktów na bieżąco, planowanie, komunikacja. Ta lista jest naprawdę długa.
Czyli chodzi o to, żeby zobaczyć siebie oczami, powiedzmy, rekrutera spoza edukacji. Pamiętam ten przykład pani Jadwigi z materiałów szkoleniowych, która po przejściu do kancelarii prawnej poczuła ulgę, odzyskała spokój. To pokazuje, że zmiana to nie tylko finanse, ale też dobrostan psychiczny.
Dokładnie tak. Szkolenie proponuje takie ćwiczenie. Wypisz pięć swoich największych sukcesów zawodowych i zastanów się, jakie konkretnie umiejętności pozwoliły ci je osiągnąć. To naprawdę, wiesz, otwiera oczy.
Mhm.
Trzeba się nauczyć mówić o swoim doświadczeniu językiem korzyści dla pracodawcy. Szkolenie dostarcza tu konkretnych przykładów, jak przetłumaczyć te szkolne obowiązki na język biznesu.
Na przykład?
No, na przykład organizacja wycieczki szkolnej. To przecież nic innego jak zarządzanie projektem, logistyką i budżetem. Albo prowadzenie wywiadówki. To są umiejętności prezentacyjne, negocjacyjne, komunikacja z trudnym klientem, można powiedzieć.
Okej. Czyli pierwszy krok to praca nad głową, oswojenie strachu i zbudowanie świadomości własnych atutów. Super. Ale co z konkretami? Jak szkolenie podchodzi do planowania finansowego? To przecież jest kluczowe. Bez tego ani rusz.
Tak, zgadza się. Bez solidnego planu finansowego trudno o spokój w całym tym procesie zmiany. Szkolenie wprowadza tu bardzo praktyczne koncepcje. Po pierwsze, coś, co nazywają budżetem minimum.
Budżet minimum.
Tak, czyli ile pieniędzy naprawdę potrzebujesz miesięcznie na życie, powiedzmy po zaciśnięciu pasa. To jest podstawa do obliczenia tak zwanego runway.
Runway, jak pas startowy.
Dokładnie, pas startowy, czyli na ile miesięcy wystarczą ci oszczędności, biorąc pod uwagę ten minimalny budżet i ewentualne dochody pomostowe.
Dochody pomostowe, a co to takiego?
To są takie dodatkowe źródła zarobków w okresie przejściowym, które pozwalają, no wiesz, wydłużyć ten runway i zmniejszyć presję na szybkie znalezienie nowej pracy.
Czyli na przykład.
Mogą to być korepetycje, jakieś drobne zlecenia online, może redakcja tekstów, tłumaczenia.
Cokolwiek, co wykorzystuje te umiejętności, które już masz i co można robić po godzinach lub w weekendy.
Szkolenie pokazuje, jak systematycznie odkładać pieniądze, nawet niewielkie kwoty.
Jakieś metody?
Tak, na przykład metoda budżetu odwróconego, czyli najpierw odkładasz, potem wydajesz resztę. Albo proponują taki eksperyment. Przez cztery tygodnie analizujesz dokładnie swoje wydatki, płacąc tylko gotówką albo specjalną kartą. Chodzi o to, żeby odzyskać kontrolę nad finansami.
To na pewno daje poczucie bezpieczeństwa. A co z organizacją czasu? Bo przecież szukanie nowej pracy, może jakaś nauka nowych rzeczy, a często jeszcze praca w szkole na część etatu, to jest ogromne wyzwanie logistyczne. O tak. Szkolenie proponuje tutaj takie podejście blokowe, czyli wyznaczenie sobie w tygodniu konkretnych, nieprzekraczalnych bloków czasowych, na przykład cztery razy po dziewięćdziesiąt minut, na naukę, na szukanie ofert, na networking czy na pracę nad jakimiś projektami do portfolio.
I to działa?
Kluczowe jest traktowanie tego czasu równie poważnie jak obowiązków zawodowych. To wymaga dyscypliny, wiadomo, ale pozwala systematycznie iść do przodu. Materiały zawierają przykłady, jak taki tydzień może wyglądać i jak ustalić sobie realistyczne cele. Pokazują też, jak ważny jest rytm finansowy i zarządzanie energią, czyli planowanie odpoczynku.
Dobrze, mamy więc fundament mentalny i finansowo-organizacyjny. Co dalej? Jak to szkolenie pomaga znaleźć tę odpowiednią dla siebie ścieżkę kariery?
To jest kolejny bardzo ważny etap. Kiedy już mamy świadomość swoich mocnych stron, no to trzeba rozejrzeć się po rynku pracy. Szkolenie prezentuje naprawdę szerokie spektrum możliwości dla nauczycieli. I znowu, obala mit, że jedyna opcja to praca w innej szkole czy placówce edukacyjnej.
Chociaż to też jest opcja, prawda? Wydawnictwa, edtech.
Oczywiście, sektor EdTech, czyli technologii edukacyjnych, wydawnictwa edukacyjne, firmy szkoleniowe to jest taki naturalny kierunek dla wielu osób. Ale możliwości jest znacznie, znacznie więcej.
Jakie na przykład, według tego szkolenia?
No, na przykład działy H R i L and D, czyli Learning and Development.
A, szkolenia i rozwój w firmach.
Tak jest. Tam umiejętności dydaktyczne, komunikacyjne są po prostu na wagę złota. Dalej. Administracja, koordynacja projektów, obsługa klienta, tu liczy się organizacja, te kompetencje interpersonalne.
A coś bardziej kreatywnego?
Oczywiście. Branże kreatywne, copywriting, tworzenie treści, content marketing, jeśli ktoś ma tak zwane lekkie pióro i zmysł estetyczny. Nawet I T. Analityka danych, testowanie oprogramowania, projektowanie doświadczeń użytkownika, czyli U X design.
Oczywiście po zdobyciu odpowiednich kwalifikacji technicznych. Szkolenie pokazuje, że drzwi jest naprawdę wiele. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie pukać i jak się przygotować.
No dobrze, ale jak wybrać te właściwe drzwi dla siebie? Tyle możliwości może przytłaczać. Czy szkolenie podsuwa jakieś metody?
Tak, tak, zachęca do takiej głębszej autorefleksji, zadania sobie pytań, co ja naprawdę lubię robić, w czym jestem dobra, w czym mogę pomagać innym, jakie warunki pracy są dla mnie ważne. Proponuję też konkretne narzędzia, jak testy osobowości zawodowej, na przykład szesnaście Personalities, czy portale typu mapa karier kropka org.
Czyli nie tylko intuicja.
Nie tylko. Przede wszystkim research. Analiza ogłoszeń o pracę w tych branżach, które nas interesują. Przeglądanie profili na LinkedIn osób, które już tam pracują. Co one robią, jakie mają ścieżki kariery, rozmowy informacyjne z ludźmi z branży. Chodzi o to, by znaleźć taki punkt styku między swoimi predyspozycjami, umiejętnościami, a tym, czego realnie potrzebuje rynek.
Czyli nie strzelać na oślep, tylko świadomie wybrać, powiedzmy, dwie, trzy najbardziej obiecujące opcje i je dokładnie zbadać. To pewnie wymaga czasu, ale oszczędza frustracji później.
Dokładnie tak. Kiedy już mamy wybrane te potencjalne ścieżki, szkolenie przechodzi do planowania samego przekwalifikowania. Jak zdobyć brakujące kompetencje.
No właśnie, jak?
Metod jest mnóstwo. Kursy online na platformach typu Udemy czy Coursera, bardziej intensywne bootcampy, studia podyplomowe, certyfikaty branżowe. Ale też, co ważne, darmowe zasoby. Blogi, webinary, kanały na YouTubie, książki branżowe. Ważne jest, żeby uczyć się w sposób ukierunkowany i, co podkreśla szkolenie, projektowy.
Projektowy.
Tak, czyli od razu tworzyć coś, co można pokazać w portfolio. Nawet jeśli to mały projekt.
Portfolio. Czy to jest ważne, nawet jeśli nie celuję w branżę kreatywną typu grafik czy copywriter?
Jak najbardziej. Szkolenie mocno to podkreśla. Portfolio to jest po prostu dowód posiadania konkretnych umiejętności. To może być przykładowy plan szkolenia, które opracowałaś. Analiza danych z jakiegoś fikcyjnego projektu. Opracowany materiał e-learningowy. Cokolwiek, co pokazuje inicjatywę i konkretne efekty nauki.
Rozumiem. A co z doświadczeniem? Trudno je zdobyć bez pracy.
No właśnie. Dlatego szkolenie mówi o wolontariacie, stażach, praktykach, nawet o małych projektach robionych dla znajomych czy dla jakiejś organizacji non-profit. I oczywiście niezwykle ważne jest budowanie marki osobistej online.
Głównie na LinkedIn, zgaduję?
Głównie, ale nie tylko. LinkedIn to temat, któremu szkolenie poświęca osobny, bardzo praktyczny moduł.
Dlaczego jest aż tak ważne według autorów tego szkolenia?
Mhm. Bo dzisiaj to jest podstawowe narzędzie rekrutacji i networkingu w wielu, wielu branżach, zwłaszcza przy zmianie zawodu. Szkolenie pokazuje krok po kroku, jak stworzyć profesjonalny profil, który przyciągnie uwagę rekruterów, nawet jeśli, no wiesz, zmieniamy branżę.
Co jest kluczowe w takim profilu?
Profesjonalne zdjęcie, chwytliwy nagłówek taki, który łączy przeszłość nauczycielską z przyszłością w nowej roli. Sekcja o mnie, która działa jak taki mini list motywacyjny, wyjaśnia powody zmiany i pokazuje potencjał. Opis doświadczenia zawodowego, ale właśnie w języku biznesu, podkreślając osiągnięcia, a nie tylko obowiązki.
Mhm.
No i oczywiście edukacja, kursy, certyfikaty, umiejętności dopasowane do nowej branży. Warto też prosić o potwierdzenia umiejętności i rekomendacje.
Ale samo posiadanie profilu to chyba nie wystarczy, prawda? Trzeba tam być aktywnym.
Zdecydowanie. Szkolenie kładzie duży nacisk na aktywne korzystanie z LinkedIn. Budowanie sieci kontaktów, ale w sposób przemyślany, personalizując zaproszenia, a nie wysyłając masowo. Angażowanie się w dyskusje w grupach branżowych, komentowanie. Udostępnianie wartościowych treści, może nawet pisanie własnych postów.
Czyli nie tylko szukanie pracy.
Nie tylko. To też narzędzie do nauki, do bycia na bieżąco, do budowania swojej pozycji eksperckiej, nawet jeśli dopiero zaczynamy w nowej dziedzinie. No i oczywiście regularne przeglądanie ofert pracy w zakładce Praca i kontaktowanie się z rekruterami.
Mówiłeś o networkingu. Szkolenie mocno to podkreśla, wspominając o tak zwanym ukrytym rynku pracy. Co to jest?
Tak, to bardzo ważne. Ukryty rynek pracy to te wszystkie oferty, które nigdy nie trafiają na portale ogłoszeniowe typu pracuj kropka p l.
A jak do nich dotrzeć?
Właśnie przez networking. Przez sieć kontaktów szkolenie pokazuje, jak budować te relacje i online, i offline. Na przykład na wydarzeniach branżowych, konferencjach, targach, w grupach tematycznych na Facebooku czy właśnie na LinkedIn. Chodzi o autentyczność, ciekawość, o dzielenie się wiedzą, a nie tylko o takie nachalne proszenie o pracę.
Czyli budowanie relacji długofalowo.
Dokładnie. Warto też, jak sugeruje szkolenie, poszukać mentora. Kogoś, kto już przeszedł podobną drogę i może udzielić cennych, praktycznych wskazówek.
Okej, załóżmy, że mamy już plan, rozwijamy kompetencje, budujemy sieć kontaktów. Czas na aplikowanie. Jak przygotować C V i list motywacyjny, które mają szansę przebić się przez setki innych, zwłaszcza gdy zmieniamy branżę?
To jest duże wyzwanie, nie ma co ukrywać. Szkolenie podkreśla absolutną konieczność dopasowania C V do konkretnego ogłoszenia. To nie może być jedno uniwersalne C V wysyłane wszędzie.
Dlaczego to takie ważne?
Po pierwsze, trzeba używać słów kluczowych z oferty pracy. Dlaczego? Bo często pierwsze sito selekcji to są tak zwane systemy A T S.
A T S.
Applicant Tracking Systems. Programy komputerowe, które skanują dokumenty w poszukiwaniu właśnie tych słów kluczowych. Jeśli ich nie ma, twoje C V może w ogóle nie trafić do rąk rekrutera.
O kurczę.
Tak. Poza tym C V musi być przejrzyste, konkretne, skupione na osiągnięciach najlepiej popartych liczbami, mierzalnymi efektami, a nie tylko na suchym wyliczaniu obowiązków. Trzeba wyraźnie pokazać te umiejętności transferowalne, o których mówiliśmy, i nowo nabyte kwalifikacje.
A co z tym językiem biznesu?
Tak, unikać żargonu szkolnego, używać terminologii z branży, do której aplikujemy. Profil zawodowy na samej górze C V to świetne miejsce, żeby w kilku zdaniach wyjaśnić motywację do zmiany i podkreślić swoje atuty w kontekście nowej roli.
A co z listem motywacyjnym? Czy one jeszcze w ogóle są potrzebne?
Coraz rzadziej są wymagane, to prawda, ale jeśli firma o niego prosi, to warto go napisać dobrze. Krótko, zwięzle, maksymalnie jedna strona, pokazując entuzjazm i konkretne dopasowanie do roli. To jest szansa, żeby pokazać trochę osobowości, motywacji, czego nie da się zrobić w takim suchym C V. Szkolenie podaje przykładową strukturę i radzi, jak unikać banałów typu jestem kreatywny i pracowity.
Ciekawa jest też wzmianka w materiałach o wykorzystaniu sztucznej inteligencji, jak Chat G P T.
Tak, szkolenie podchodzi do tego pragmatycznie. Mówi, że A I może być pomocne, ale trzeba używać go z rozwagą. Może pomóc wygenerować jakiś szkic C V czy listu, przeformułować zdania, żeby brzmiały bardziej biznesowo, znaleźć słowa kluczowe. Ale absolutnie nie można wysyłać tekstów wygenerowanych przez A I bez personalizacji i sprawdzenia. To musi być autentyczne.
Jasne. Czyli A I jako wsparcie, a nie zastępstwo.
Dokładnie.
Dostaliśmy zaproszenie na rozmowę kwalifikacyjną. Super, ale dla nauczyciela, który jest przyzwyczajony do trochę innego procesu rekrutacji w szkole, to może być stresujące. Jak szkolenie przygotowuje do tego etapu?
Przede wszystkim opisuje typowe etapy rekrutacji w firmach. Od tej pierwszej rozmowy telefonicznej, takiego screeningu, przez jedną lub więcej rozmów z działem H R i przyszłym przełożonym, czasem jakieś zadanie rekrutacyjne do wykonania w domu albo na miejscu, po sprawdzenie referencji i negocjacje oferty.
A jak się przygotować do samej rozmowy?
Kluczem jest przygotowanie. To szkolenie bardzo to podkreśla. Po pierwsze, dogłębny research o firmie i stanowisku, ponowna analiza ogłoszenia, Przygotowanie odpowiedzi na standardowe pytania, typu proszę opowiedzieć coś o sobie, dlaczego chce pani zmienić branżę, dlaczego nasza firma, co pani wie o naszej firmie.
A te trudniejsze pytania behawioralne?
Tak. Pytania behawioralne, które sprawdzają konkretne kompetencje w działaniu. Na przykład proszę opowiedzieć o sytuacji, w której musiała pani poradzić sobie z trudnym konfliktem. Tutaj właśnie przydaje się ta metoda STAR, o której wspominaliśmy.
STAR, czyli?
Sytuacja, situation, zadanie, task, działanie, action, rezultat, result. Przygotowanie sobie kilku takich historii z własnego doświadczenia, które ilustrują kluczowe umiejętności, jest bezcenne. Trzeba też przemyśleć swoje oczekiwania finansowe i dostępność. No i co bardzo ważne, przygotować własne pytania do rekrutera.
Dlaczego to jest ważne?
Bo pokazuje zaangażowanie, zainteresowanie firmą i rolą. To nie jest tylko przepytywanie kandydata.
Czyli znowu wracamy do fundamentów znajomości swoich mocnych stron i umiejętności opowiadania o nich w konkretny sposób. A co jeśli podczas rozmowy padnie jakieś naprawdę trudne pytanie, na które nie znamy odpowiedzi?
Szkolenie radzi, żeby przede wszystkim nie panikować. Można poprosić o chwilę do namysłu. Ważna jest szczerość. Jeśli czegoś nie wiemy, lepiej się przyznać, ale od razu dodać, że jesteśmy chętni się tego nauczyć. Można też spróbować przekuć nawet trudne doświadczenia w lekcje na przyszłość.
Czyli pokazać taką postawę proaktywną.
Tak. I ciągle podkreślać tę chęć nauki i rozwoju. Pokazywać też, jak doświadczenie nauczycielskie może być atutem w nowej roli. Na przykład umiejętność radzenia sobie z presją, cierpliwość, zdolność do jasnego tłumaczenia skomplikowanych rzeczy to są supermoce nauczycieli.
Supermoce, podoba mi się. A co z negocjacją? W szkole raczej nie ma na to miejsca, pensje są z góry ustalone.
W biznesie to jest często naturalny i oczekiwany element procesu. Szkolenie zachęca, żeby próbować negocjować, zwłaszcza wynagrodzenie, ale oczywiście w sposób profesjonalny i oparty na argumentach, na swoim doświadczeniu, umiejętnościach, stawkach rynkowych. Pokazuje też, jak analizować całą ofertę pracy, nie tylko pensję.
Co jeszcze jest ważne?
Kultura firmy, możliwości rozwoju, work-life balance, benefity pozapracowe. Warto zrobić sobie taką tabelkę plusów i minusów, jeśli mamy więcej niż jedną ofertę.
Udało się, mamy nową pracę, podpisana umowa, ale to chyba dopiero początek drogi, prawda? Jak odnaleźć się w zupełnie nowym środowisku, nowej kulturze organizacyjnej? Czy szkolenie porusza też temat adaptacji?
Tak, i to jest bardzo ważny, ostatni merytoryczny moduł tego szkolenia, bo zdobycie pracy to jedno, a odnalezienie się w niej i utrzymanie jej to drugie.
Pierwsze tygodnie, miesiące to jest faza intensywnej nauki i obserwacji.
Obserwacji czego?
Trzeba zrozumieć nie tylko te formalne zasady, procedury, narzędzia, ale też tę niepisaną kulturę organizacji. Kto jest kim, jakie są relacje, jaki jest styl komunikacji. Szkolenie radzi, żeby na początku dużo słuchać, zadawać pytania, poznawać ludzi.
Czyli nie zamykać się w sobie.
Absolutnie nie. Budowanie relacji opartych na życzliwości, szacunku i współpracy jest kluczowe. Proste rzeczy. Przedstawianie się, zapamiętywanie imion, small talk przy kawie, dziękowanie za pomoc. Trzeba też zarządzać oczekiwaniami swoimi i przełożonego. Regularnie rozmawiać o postępach, o tym, czego się od nas oczekuje.
A co z błędami? Na pewno się pojawią na początku.
Oczywiście. Szkolenie mówi, żeby nie bać się do nich przyznawać, ale od razu pokazywać, że wyciągnęło się wnioski i wie się, jak to poprawić. Ważne jest też dbanie o swój dobrostan i granice, szanowanie czasu pracy swojego i innych. Generalnie dać sobie czas na wdrożenie.
Na koniec szkolenie porusza jeszcze jedną ciekawą opcję – własna działalność lub freelancing. To dla tych, którzy marzą o większej niezależności.
Dokładnie. To jest alternatywa dla etatu, która daje dużą wolność i satysfakcję, ale wiąże się też, nie ukrywajmy, z większym ryzykiem finansowym i większą odpowiedzialnością.
Jakie opcje tu wchodzą w grę dla byłych nauczycieli?
Szkolenie omawia te najpopularniejsze. Oczywiście własna szkoła językowa, korepetycje na większą skalę, prowadzenie szkoleń, warsztatów, konsulting w swojej dziedzinie, tłumaczenia, copywriting, czasem przekształcenie hobby w biznes, albo po prostu freelancing w tej nowej branży, której się nauczyliśmy jako programista, grafik, specjalista od marketingu.
A jakieś praktyczne wskazówki?
Tak, szkolenie podaje takie podstawowe, praktyczne wskazówki. Opracowanie pomysłu i biznesplanu, wybór formy działalności, jednoosobowa, może na początku nierejestrowana, kwestie księgowości, pozyskiwanie finansowania, dotacje, pożyczki, marketing i zdobywanie klientów. Podkreśla jednak, że to jest droga wymagająca dużej samodyscypliny, organizacji i cierpliwości.
Przeszliśmy przez naprawdę szeroki zakres tematów, które obejmuje to szkolenie Kariera nauczyciela poza szkołą. Wygląda na to, że to jest taki no, bardzo kompleksowy przewodnik dla nauczyciela, który myśli o zmianie.
Zdecydowanie. Od tej pracy nad mentalnością, nad lękami, przez bardzo konkretne narzędzia planowania finansowego, analizy kompetencji, badania rynku, po praktyczne wskazówki dotyczące szukania pracy, pisania C V, rozmów kwalifikacyjnych i adaptacji w nowym miejscu.
Wydaje się, że siłą tego materiału jest właśnie ta struktura, to podejście krok po kroku. To jak taka mapa drogowa, która prowadzi przez cały ten proces, który często bywa chaotyczny i bardzo emocjonalny.
Tak, myślę, że to daje takie poczucie kontroli i pokazuje, że zmiana jest jak najbardziej możliwa, jeśli podejdzie się do niej w sposób zaplanowany, strategiczny.
Mając taką wiedzę, taką mapę i świadomość własnych zasobów, tych supermocy nauczycielskich, pozostaje chyba tylko jedno pytanie.
Jakie?
Jaki mały, naprawdę mały, konkretny krok można zrobić jeszcze dzisiaj albo jutro, żeby ruszyć w stronę tej nowej zawodowej przyszłości? Nie musi to być od razu rzucanie pracy, ale coś małego, co przybliży do celu.
Właśnie, zmiana zaczyna się od pierwszego kroku, nawet najmniejszego. Mamy nadzieję, że ta nasza rozmowa dała Państwu taki wgląd w to, jak można się do tej zmiany przygotować, korzystając z takich materiałów jak to szkolenie. Życzymy powodzenia na tej drodze.